dwudziestego piątego stycznia miało miejsce uroczyste otwarcie nowej siedziby Gimnazjum numer piętnaście imienia Jana trzeciego Sobieskiego w Bielsku-Białej. Uroczystego otwarcia nowego gmachu mieszczącego się przy ulicy Cieszyńskiej dokonali prezydent miasta Bielska-Białej Jacek Krywult oraz śląski kurator oświaty Stanisław Faber. Uroczystość swoją obecnością uświetnił biskup Tadeusz Rakoczy, który poświęcił budynek.
Drodzy uczniowie, wręczam Wam ten sztandar, który jest symbolem honoru, godności i najgłębszej więzi z ojczyzną. Czcijcie go, a swoją nauką, wiedzą umacniajcie autorytet naszej szkoły. Niech ten sztandar będzie otoczony zawsze.
W czasie jeszcze końców, końcówki budowy. Jest to jeden z najpiękniejszych obiektów w naszym mieście szkolnym. Przepiękna szkoła, piękna aula, ogromna sala gimnastyczna, jedna z największych w naszym mieście.
Nowy budynek Gimnazjum numer piętnaście należy do najpiękniejszych obiektów na terenie naszego miasta. Uczniowie mają możliwość korzystania z nowoczesnych sal, które zapewne uatrakcyjnią proces nauczania.